Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i dzisiaj mam dla Was trzy przepisy na pyszne, zdrowe przekąski, idealne na Sylwestra, okres karnawałowy, imprezę czy jakąś domówkę. E, wszystkie przepisy są banalnie proste, szybkie do przygotowania, pyszne, no i oczywiście, jak to na moim kanale bywa, zdrowe. To co? Zaczynamy! Dobra, więc dzisiaj mam dla Was trzy naprawdę banalne, błyskawiczne propozycje, idealne właśnie na taki moment, kiedy przychodzą do nas znajomi, na Sylwestra, na karnawał, na jakąś imprezę, kiedy chcemy mieć jakieś zdrowsze alternatywy, które też będą syte, też będą smaczne, ale zapewnią nam trochę lepsze samopoczucie. To co? Jedziemy. Więc pierwszą propozycją moich zdrowych przekąsek są talarki z pieczonych batatów z guacamole z awokado i pomidorkiem koktajlowym. Bardzo szybkie do zrobienia, banalnie proste, ale przede wszystkim też pyszne. Guacamole jest dobrze doprawione, więc ma to bardzo fajny smak, no i fajnie kolorowo, zdrowo wygląda, bo bataty pomarańczowe, zielone awokado i czerwone pomidorki. E, rzeczywiście zwraca to uwagę na stole e, i jest przepyszne, uwielbiam to. <laughs> Do wykonania przepisu potrzebujemy dwa bataty, jedno awokado, jedną ostrą papryczkę, garść pomidorków, dwa trzy ząbki czosnku, czerwoną cebulę, jedną łyżkę oliwy. Batatów nie obieramy, tylko kroimy w plasterki. Kładziemy plasterki z batatów na blaszce pokrytej papierem do pieczenia. Smarujemy oliwą z oliwek za pomocą pędzelka i wrzucamy do piekarnika nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni na dwadzieścia minut. Robimy pastę z awokado. Awokado rozgniatamy w miseczce. Dodajemy czosnek przyciśnięty przez praskę, pokrojoną drobno cebulę, papryczkę, sól, pieprz i dokładnie mieszamy. Kiedy nasze bataty już się upieką i wystygną, smarujemy je pastą z awokado i dekorujemy pomidorkami. Drugą propozycją jest propozycja trochę bardziej standardowa, jeśli chodzi o zdrowe żywienie, bo sałatka, ale też nie taka zwykła sałatka, tylko trochę bardziej syta, więc dodałam tutaj pieczone bataty właśnie po to, żeby i dodać jakąś zawartość węglowodanów, ale też przede wszystkim, żeby zwiększyć sytość tej sałatki, co sprawia, że jest naprawdę fajną przekąską i dobrym daniem na każdą posiadówę, na każdą imprezę. Jest tutaj szpinak, pieczone bataty, czerwona cebula, serfeta i awokado i z odpowiednim dressingiem. Naprawdę ciekawe połączenie, więc na pewno wszyscy będą chcieli spróbować i będą tym Zachwyceni, gwarantuję. Do wykonania przepisu potrzebujemy dwie trzy garście szpinaku, dwa bataty, sto trzydzieści gramów sera feta, jedną czerwoną cebulę, awokado, dwie łyżki oliwy z oliwek, jedną łyżeczkę syropu klonowego, sok z cytryny, sól, pieprz. Bataty obieramy i kroimy w kosteczkę. Następnie przysypujemy do miseczki, dodajemy oliwę z oliwek i dokładnie mieszamy. Przekładamy bataty na blachę pokrytą papierem do pieczenia, rozsypujemy, dodajemy sól, pieprz i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni na dwadzieścia minut. Do miski wrzucamy szpinak, dodajemy nasze upieczone bataty, ser feta, pokrojone w kosteczkę awokado, czerwoną cebulę i dokładnie mieszamy. Robimy sos. Łączymy oliwę z oliwek z syropem klonowym, sokiem z cytryny, solą i pieprzem. Jeśli nie lubimy słodkich sosów, pomijamy syrop klonowy. No i trzecia propozycja to pieczone pulpeciki z mielonego indyka z dodatkiem przyprawy gyros. E, fajna w ogóle forma podania, bo nakłułam je wszystkie na patyczki, więc można sobie sięgnąć po jednego, wziąć i to będzie fajna przekąska. Do tego jest sos jogurtowy, jogurtowo-czosnkowy, ale równie dobrze sprawdzi się do tych pulpetów także sos pomidorowy z czymś ostrym, na przykład z płatkami chili albo z jakąś ostrą papryczką, też będzie fajny. E, też syte, zdrowe, dobre, niskokaloryczne. Nic tylko robić i próbować, bo też szybko się robi, jak te wszystkie przepisy. Do wykonania przepisów będzie nam potrzebne czterysta gramów mięsa mielonego, jogurt naturalny, jajko, cebula, przyprawa gyros, kilka ząbków czosnku, jedna łyżka bułki tartej, sól, pieprz. Do mięsa mielonego dodajemy jajko, bułkę tartą, pokrojoną cebulę, czosnek, pieprz, sól. Mieszamy. Dodajemy przyprawę gyros I znowu dokładnie mieszamy. Z masy formułujemy pulpeciki i układamy je na blaszce pokrytej papierem do pieczenia. Wrzucamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na dwadzieścia minut. Robimy sos jogurtowo-czosnkowy, czyli do jogurtu dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek, pieprz, sól i to wszystko. Po upieczeniu pulpeciki nakłuwamy na wykałaczki i podajemy razem z sosem.
I to są moje imprezowe, zdrowe pomysły na przekąski. E, mimo tego, że imprezy rządzą się wiadomo swoimi prawami, to staram się zawsze zdrowo gotować, przygotowywać zdrowe przekąski, bo nie dość, że stół wygląda kolorowo i nie dość, że to jest wszystko po prostu dobre i pyszne, to jednocześnie człowiek jakoś lepiej się czuje po takiej imprezie, e, i rzeczywiście te zdrowe przekąski sprawiają, że to samopoczucie jest lepsze i w trakcie imprezy, i na drugi dzień. E, mam nadzieję, że Wam się te pomysły przydadzą. Jeśli nie na Sylwestra, to może na urodziny albo na ten okres karnawałowy. Dajcie mi znać, który przepis chcecie przetestować w komentarzu. A jeśli podobał Wam się filmik i chcielibyście więcej zdrowych przepisów, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, gdzieś tutaj będzie taka możliwość. E, a my widzimy się już niedługo. To co? Hejka!